Pozwolę sobie teraz przekazać mikrofon prezesowi zarządu firmy AGROKOM, panu Józefowi Lewandowskiemu, mojemu tacie. Jednocześnie zapraszam wszystkich pracowników firmy AGROKOM tutaj o wystąpienie do stołu.
Drodzy Państwo, schodzi cała ekipa firmy AGROKOM w pełnym komplecie. Chciałbym Państwu przedstawić pracowników naszej firmy. Poza jednym. Jeden stoi tam na dole, trzyma wachtę. On ma tam jeszcze przyjmować spóźnionych gości. Myślę, że tych, których oczekiwaliśmy, mamy już, a jak się ktoś spóźnił, to też go bardzo mile i serdecznie powitamy. Proszę Państwa, mnie większość z Was zna, ale dla przypomnienia powiem. Nazywam się Józef Lewandowski, jestem prezesem zarządu firmy AGROKOM. Pan Czesław Ciania jest wiceprezesem, pan Radosław Bober jest kierownikiem działu sprzedaży, pan Antonowicz Tomek jest kierownikiem działu serwisu, pan Piotr Jankowski jest odpowiedzialny za sprzedaż części zamiennych i nasi serwisanci, pan Jan Łabęcki i pan Adam Sominka.
Zarząd Spółki AGROKOM z okazji jubileuszu 20 lat AGROKOM w podziękowaniu za dotychczasową pracę oraz w uznaniu zasług w budowaniu dobrego wizerunku i prawidłowego funkcjonowania spółki AGROKOM postanowił wyróżnić nagrodą pieniężną oraz okolicznościowym pamiątkowym medalem następujących pracowników: Lewandowski Józef, Ciania Czesław, Lewandowski Jarosław, Bober Radosław, Antonowicz Tomasz, Walkowicz Stanisław, Lewandowska Alicja, Kupczak Jan, Jankowski Piotr, Tomków Ireneusz, Łabęcki Paweł, Łabęcki Jan, Sominka Adam. Powtórzyłem jeszcze raz nazwiska.
Drodzy Państwo, pierwszą grupą dziś wyróżnionych są nasi pracownicy, bo od nich bardzo wiele zależy. Pozwolicie, że ja wspólnie z pozostałymi członkami zarządu każdemu z pracowników taki medal wręczymy, a ponadto białą kopertę.
5 minut przekażemy głos pani dyrektor banku, tak jak tutaj jest napisane w programie, i udzieli informacji, w której na pewno odpowiedź na pytanie padnie. Później w trakcie naszej uroczystości proszę te kupony wypełnić i za chwileczkę to się znajdzie taki karton, urna nazwijmy ją, do której kupony wrzucimy i na koniec spotkania spośród wszystkich kuponów, które się tam znajdują, wylosujemy te nagrody tutaj w piątek ładne. Zapraszam panią dyrektor.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Ja może tak na wstępie bardzo chciałabym podziękować zarządowi za zaproszenie i pogratulować tego jubileuszu, bo 20 lat działalności firmy to jest to bardzo znaczące osiągnięcie. Firma odnosi sukcesy. My jako Gospodarczy Bank Wielkopolski jesteśmy od ponad 10 lat związani tutaj z firmą AGROKOM i widzimy i mamy satysfakcję z tego, że firma również się rozwija, przynosi ogromne udane.
Państwo, panie, panowie, przyjaciele. 17 grudnia 1990 roku w kancelarii notarialnej pani Barbary Kubek w Oszalinie 22 udziałowców zawarło umowę naszej spółki. Pół roku trwały procedury rejestracyjne. Jak wiecie, NIP, PESEL, REGON, rejestracja w sądzie. Były lata chude, były puste, były różne zawirowania, były też sukcesy, które obrazują dzisiaj potencjał naszej firmy. Kiedyś był tam doskonały plac ekspozycyjny nowych maszyn. Tam przy samym wjeździe. To jest swoistego rodzaju prowokacja, żeby podkreślić, że myśmy na bazie używanej techniki rolniczej budowali przyszłość naszej firmy.
Na tej używanej technice zarabialiśmy. To dzięki tej firmie myśmy sprzedawali naszą, no nie najlepszą, powiedzmy szczerze, polską technikę tu na placu. Kupiliśmy go od poprzednika, od właściciela. Jest on naszą dzisiaj relikwią. To jest, myślę, doskonała promocja sprzętu New Holland, doskonałego, tak jak wszyscy wiecie, numer 1 w Polsce.
Pan Grobelny Józef, zastępca dyrektora Zachodniopomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Baszkowicach. Pan Dąbrowski Jacek, kierownik regionu Północ Polski New Holland. Pan Kozłowski Tadeusz, kierownik regionalny New Holland. Pan Manfred Lange, wiceprezes zarządu, właściciel firmy Mercantil. Pan Borowski Marek, dyrektor Polmot Tour S.A., reprezentujący grupę Warfama. Pan Brujner Maciej, dyrektor naczelny Marubeni Machinery Distribution Poland, spółka z o.o., w skrócie Kubota.
Przy okazji.
I przekazuję panu burmistrzowi dyplom.
Ale tak kiedyś wyglądały wsie w naszej gminie i to na taką pamiątkę z okazji dwudziestolecia, jako taki mały prezent. Tu jeszcze formalnie może takie króciutkie gratulacje, a później kilka słów od siebie. Serdeczne gratulacje oraz życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, wielu sukcesów oraz powodzenia w realizacji ambitnych planów.
Chciałem tutaj dodać trochę informacji dla Państwa. Nasza firma kluczowym klientom wręcza takie statuetki od kilku lat. Co roku przybywa ich. Cieszyć się należy.